W tej lekcji przyjrzymy się kursorowi trzy D, z którym już mieliśmy okazję się zapoznać w kontekście tworzenia nowych obiektów. Tak więc, jak łatwo się domyśleć, ten kursor spełnia wiele innych zadań w Blenderze. I wiemy już, że klikając kursorem w przestrzeni trudno określić jego położenie. Możemy do tego celu oczywiście wykorzystać nasze widoki, tak aby precyzyjnie umieścić kursor w żądanym miejscu. Jednakże podobnie jak inne elementy w scenie, i kursor dysponuje swoimi własnymi wartościami odpowiedzialnymi za położenie. I aby dostać się do tych wartości, możemy skorzystać z podpanelu widoku trzy D, czyli Properties, skrót N. I ja zwinę większość sekcji, aż dojdziemy do sekcji kursor trzy D. W samej sekcji znajdziemy trzy wartości, które oczywiście odpowiadają po prostu za położenie naszego kursora w przestrzeni i dzięki tym wartościom możemy również kontrolować to położenie dosyć precyzyjnie. Tak więc przykładowo mogę teraz sobie wyzerować położenie kursora. Jak i mogę przykładowo przesunąć go na wybranej osi. Powiedzmy, że go chcę umieścić na osi X cztery jednostki. OK. Tak więc nie musimy korzystać w tym przypadku z rzutów, tylko możemy wprowadzać dosyć precyzyjne wartości. Jednakże jeśli chodzi o umieszczenie kursora w centrum, to dysponujemy oczywiście troszeczkę szybszą metodą na jego umieszczenie właśnie w tym punkcie i korzystamy ze skrótu Shift S. Tym samym uzyskujemy dostęp do grupy poleceń, z którymi się zapoznamy w tej lekcji. I te polecenia możemy również znaleźć w Object, przyciągnij. Zanim jednak przejdziemy do tych poleceń, ja bym chciał zwrócić uwagę na inny skrót klawiaturowy, mianowicie Shift C. I po wykorzystaniu tego skrótu zaobserwujemy dwie rzeczy. Po pierwsze, kursor został przyciągnięty do środka, a po drugie, nasz widok został dopasowany w taki sposób, iż możemy teraz oglądać wszystkie nasze obiekty. Tak więc jest to bardzo przydatny skrót klawiaturowy, o którym warto pamiętać, czyli Shift C. A jeśli chodzi o nasze polecenia, skrót Shift S, to pierwsze polecenie, które nas interesuje, to przyciąganie kursora do zaznaczenia, czyli w tym przypadku moim zaznaczeniem jest obiekt geometryczny, tak więc korzystam z Shift S i przyciągam kursor do tego obiektu. Oczywiście zaznaczenie niekoniecznie musi wiązać się z tym, iż kursor zostanie przyciągnięty do środka obiektu. Tak jak widzimy to w tym przypadku. Jeśli przykładowo ja zaznaczę dwa obiekty i skorzystam ze skrótu Shift S i skorzystam z tego samego polecenia, to widzimy, że kursor został umiejscowiony mniej więcej w połowie drogi pomiędzy tymi obiektami.
Pamiętajmy także o tym, iż możemy pracować w trybie edycja i przyciągać nasz kursor do wybranego komponentu. Jest to bardzo przydatne w niektórych operacjach. Tak więc Shift S, wskazuję wcześniej komponent i kursor do zaznaczenia. OK. I kolejna pozycja pozwala nam przyciągnąć kursor do centrum obiektu geometrycznego w taki sposób. Następna operacja pozwala nam przyciągnąć kursor do siatki. Jest to dosyć pomocne, przykładowo jeśli chcemy precyzyjnie umieścić kursor w jakimś punkcie w przestrzeni, powiedzmy na przecięciu tych dwóch linii, tak więc klikamy w tej okolicy Shift S i do siatki. Tak więc program po prostu wykonuje za nas resztę roboty. Aczkolwiek pamiętajmy o tym, iż każda siatka dysponuje podziałką i podziałka również jest brana pod uwagę, tak więc jeśli ja bym tutaj kliknął kursorem i skorzystał z Shift S, to zostanie przyciągnięty do tego przecięcia linii. I kolejne polecenie to kursor, przyciągnij kursor do elementu aktywnego. I tak, ja zaznaczę obiekt. Kolejne moje zaznaczenie to lampa i kamera. Tak więc w tym przypadku w grupie tego zaznaczenia mój aktywny obiekt to obiekt żółty, o czym zresztą już wcześniej mówiliśmy w lekcji poświęconej zaznaczaniu. I właśnie w tym przypadku kursor zostanie przyciągnięty do aktywnego obiektu, czyli do kamery. I ostatnie dwa polecenia wiążą się z przyciągnięciem zaznaczenia do konkretnego elementu. Tak więc pierwsze polecenie, które chciałbym pokazać, to zaznaczenie do kursora. I powiedzmy, że ja bym chciał sobie kursor umieścić tutaj, na przecięciu tych dwóch linii. Klikam i korzystam z Shift S, kursor do siatki. Ok, sprawdźmy, czy przyciągnął tak, jak chciałem. Dobrze. Następnie wskazuję sobie ten obiekt, Shift S i przyciągnij zaznaczenie do kursora. I ostatnie polecenie jest powiązane z przyciąganiem zaznaczenia do siatki. Tak więc już poza kursorem, aczkolwiek możemy zobaczyć mniej więcej, jak to działa. Tak więc umieszczamy gdzieś obiekt. Obiekt niekoniecznie pokrywa się z siatką. Tak więc korzystamy ze skrótu Shift S i Selection to Grid. I przyciągamy obiekt do siatki. I jeszcze raz lekko przesunę centrum. I jeszcze raz Shift S i Selection to Grid. Super. No dobrze, tak więc to tyle, jeśli chodzi o kursor i zapraszam do kolejnej lekcji.